Cześć, witajcie. Dzisiaj temat, który powiem szczerze, że dotyka mnie coraz częściej w jakichś zapytaniach, więc postanowiłem go poruszyć. Chodzi o tak zwane strumienice, czyli taki cud natury, że tam jak się wsadzi zamiast katalizatora taką łuskową czy coś, to dojdzie nie wiadomo ile koni i w ogóle same superlatywy. Więc tak, po co w ogóle powstał taki wynalazek? Powstał po to, że jak ktoś usuwa katalizator, to w miejsce tego katalizatora wsadza zazwyczaj tą strumienicę, żeby powiedzmy wizualnie oszukać diagnostę, że ten katalizator faktycznie tam jest. No, w, od razu z, chcę powiedzieć, że ja przynajmniej jak jeżdżę na stację diagnostyczną, to nie ma czegoś takiego, że najpierw podnoszą samochód i patrzą, czy tam jest katalizator, dobra, to jedź. Tylko no już raczej głupich ludzi nie mam na świecie, znaczy przynajmniej jest ich mniej. I oni dobrze wiedzą, że to jest strumienica, a nie jakiś katalizator. Ale nieważne, to powiedzmy, że nie po, to nie wychodzi z jakichś oględzin takich wizualnych, tylko pierwsze co jak się wjeżdża na przegląd, to oprócz tego, że się daje dowód i sprawdza tam numer W I N, to każe tam zapalić ten samochód, żeby on tam pochodził parę minut. No i pierwsze co to wsadza właśnie sondę w wydech i sprawdza, czy są spaliny. Więc jego nie interesuje, czy tam jest katalizator, czy go nie ma, czy jest jakaś obudowa, która przypomina katalizator. Przynajmniej tu w moich rejonach tak to wygląda. Najważniejsze jest to, czy spełnia te normy, czy spaliny spełniają normy. No z, z mojej strony ma to sens, bo może być tak, że ktoś ma dwa katalizatory, a silnik jest tak dolany, bo pracuje w jakimś trybie awaryjnym, czy sonda jest uszkodzona, że i tak nie przechodzi to norm. A może też być tak, że ktoś ma tak zdrowy silnik, że nie ma katalizatora, a spełnia tam jakieś euro, czy, czy, czy jakąś jeszcze inną wartość w tych nowych samochodach na ubogiej mieszance. Więc tu nie ma się co sugerować, że jeżeli wyciągniemy ten katalizator i wstawimy strumienicę, to już mamy temat zamknięty i w ogóle. W turbodieslach jeszcze e, tych starszych spisywało się to, e, jeszcze miało jakby drugą funkcję, czyli likwidowało ten dźwięk takiego pigeona, czyli jak się tam zmieniało biegi czy coś, jak działała ta zmienna geometria, to taki puu, taki dźwięk, no i on go powiedzmy, że tłumił, no bo to ten, ta strumienica to jest nic innego niż taki normalny tłumiczek, tak? E, więc ma za zadanie przede wszystkim wytłumić, no on już nie ma za zadanie e, spełnić jakieś normy, czy, czy powiedzmy te, te spaliny e, dopalić i tak dalej. Więc myślę, że jeżeli chodzi o funkcję strumienicy jako element, który ma diagnoście powiedzieć, że tam jest katalizator, to już nie działa, więc tu już to na wstępie. I teraz druga sprawa jest taka, że przyjęło się na wielu forach, że strumienica zamiast katalizatora dodaje mocy.
Otóż nie strumienica zamiast katalizatora daje mocy, tylko usunięcie katalizatora daje moc. Więc yy, to jakby yy, to, co ja się tam naczytałem przed nagraniem tego odcinka gdzieś tam na pierwszych trzech, czterech stronach, co to jest strumienica, jakie są rodzaje, no to brednie jak nie wiem, więc yy, nagrywam to dla Was, yy, żebyście gdzieś to rozpowszechnili. Po prostu ta cała prawda o tej strumienicy jest taka, że to jest po prostu takie badziewie, które się wsadza zamiast katalizatora, ale to nie ma żadnego sensu. Ja myślę, że dużo lepiej będzie, jak wsadzicie katalizator jakiś sportowy, albo po prostu w drodze budżetowej zwykłą rurkę i to tej średnicy, której jest wydech, tak? Jeżeli macie mm, taki temat, że jest na wejściu sześćdziesiąt, a na wyjściu pięćdziesiąt, czyli jest większa średnica na wejściu niż na wyjściu, to zastosujcie tą na wyjściu, tą już wyjściową, mniejszą. No i na końcu jakąś redukcję oczywiście stożkową. Zawsze pamiętajcie o tym, że musi być płynne przejście. No i co? Następny temat jest taki, że w silnikach wolnosących często pojawia się jakiś problem po usunięciu tego katalizatora. Eee, Na przykład, nie wiem, dławi go, jest jakiś problem z większym spalaniem. No, może to być też spowodowane tym, że wyskakuje czek, czyli brak katalizatora. No i to może się wiązać z tym, że samochód będzie pracował w jakimś trybie awaryjnym, więc na to warto zwrócić uwagę, czy to jest wina braku katalizatora, czy braku, znaczy czy wejścia sterownika w tryb awaryjny. Jeżeli oczywiście wchodzi w tryb awaryjny, no to wiadomo, że trzeba jechać do jakiegoś tunera, żeby wyprogramował tą drugą sondę lambda, a jeżeli to jest wina braku katalizatora, no to po prostu trzeba go z powrotem wsadzić, tyle. Albo robić jakieś nowe strojenie. Na przykład w Clio trzy R S jest tak, że po wyrzuceniu, tam są dwa katalizatory, w sumie dwa sportowe, więc pewnie wiele mocą nie da usunięcie tych katalizatorów. Natomiast na pewno jakieś przyrosty będą. I o co chodzi? Tam jest pierwszy jest w kolektorze, jak jest zejście to dwa w jeden, czyli on jest takim Y. No więc jego nie jest łatwo jakby usunąć, ale następny zaraz za flanszą jest drugi. On jest też sportowy i po jego usunięciu następuje taka czkawka, czyli przy nagłym naciśnięciu gazu jest takie, taki, taki przystój, że on nie wie co robić i dopiero jedzie. I to się da programowo y, zrobić. Y, także nie macie tu mieć jakichś obaw, że usunięcie katalizatora spowoduje jakieś zmiany mocy pod warunkiem, że zastosujecie zamiast niego albo katalizator sportowy, albo po prostu y, kawałek rurki o tej średnicy, jak jest reszta wydechu. Natomiast no, nie stosujcie strumienicy jako cud, że nie wiadomo co się tam stanie. Tak samo jak są te takie raz, że łuskowe, czyli ym, one jakby będą działać nawet negatywnie na przepływ. Jeżeli w środku jest coś takiego, co wygląda jak, perforo-, jak rurka perforowana, czyli po prostu zwykła rurka z otworami, to ok, to jest po prostu zwykły jakby tłumik przelotowy. Ale jeżeli macie taką łuskową tak zwaną, to zauważcie, że te łuski są jakby pod wiatr, jeżeli, znaczy pod wiatr, gdzie to mówię? Jest jakby, one są, jeżeli spaliny lecą tak jakby do mnie, to te łuski nie są zrobione w ten sposób, Yy, tylko one są jakby w ten sposób, nie, jak to było? Tak, chyba w ten sposób, dokładnie, że one jakby powodują, yy, że te spaliny chcą wlatywać jakby do tej strumienicy, czyli wymuszają jej ten ruch. No ale zwróćcie uwagę, że jak jest jakieś ciśnienie w układzie wydechowym, te gazy się rozprężają. Wiadomo, że większa część leci środkiem, ale jednak one się rozprężają w, tym, w tej, w tej, w tej rurce. Więc znaczna część spalin jest jakby zmuszona do jakichś zawirowań w tym tłumniku, które niekoniecznie są powodem do zwiększenia mocy. Ja bym powiedział, że wręcz przeciwnie, one będą zwiększać tam tą temperaturę, bo nie będą swobodnie wychodzić jakby z tej, z tej strumienicy. I tak samo ta łuskowa, że teoretycznie ona tam przyspiesza ruch wyjścia tych spalin. No też to są brednie, to, to w jakimś jednym czy dwóch procencie może tam coś spowoduje. Natomiast pamiętajcie, że ten katalizator jest w bardzo bliskiej odległości od, od głowicy czy od turbiny, czy to jest silnik wolnosący, czy doładowany. Więc te spaliny, one wylatują w tak chaotycznym tempie, że nie jest w stanie jakiś taki element typu strumienica, nie wiem, wprowadzić nagle jakiś ruch turbulentny czy, czy jakiś obrotowy, żeby one szybciej wylatywały. No to to jest wszystko bójda, więc nie dajcie się na to nabrać. Więc przestrzegam przed tym, że ta strumienica jednak nie. Zamiast niej rurka lub katalizator sportowy. No i co? Zazwyczaj te strumienice nie są wykonane z nierdzewki, zazwyczaj są ze stali aluminiowanej, więc to jest też taka może ujma, że pewnie długo nie pożyją, no i to jest taki element na chwilę, pewnie ktoś, jakiś rysiek czy ktoś inny tam, nie mam nic do ryśków absolutnie, natomiast pewnie ktoś tam, nie wiem, ospawa to jak migomatem i to jest wszystko jeszcze gorzej, dużo gorzej niż zwykły katalizator. Więc grubo się zastanówcie, zanim usuniecie ten katalizator, bo ja jestem za tym, żeby jednak tego nie robić tak bezmyślnie, że on tam kosztuje parę stówek, czy tam kosztuje parę tysięcy, zamiast niego strumienica i hej, sprzedać samochód. No nie wiem, czy to jest tego warte. No, później wychodzą z tego jakieś problemy. Do mnie często też dzwonią ludzie, którzy, nie wiem, mieli samochód, już go kupili bez tych katalizatorów. No i temat wygląda tak, że w niektórych, do niektórych starszych samochodów takie katalizatory używane gdzieś na jakichś portalach aukcyjnych są już niedostępne. A nowe tym bardziej, a jeżeli już, to kosztują pięć albo dziesięć razy tyle, za które wy sprzedaliście jako używane, więc jeżeli już chcecie to wyciąć, to może zostawcie go po prostu na półce i następnemu właścicielowi możecie go wręczyć jako po prostu, że... Zresztą teraz chyba ciężko nawet sprzedać samochód bez katalizatora, bo już jest jakiś powód do tego, żeby ten samochód miał nie przejść przeglądu, czyli kupujecie jakby niesprawny samochód, tak? No, więc tyle. Dzięki, że byliście. Zapraszam nowo przybyłych do subskrypcji. Dajcie lajka, jak wam się podobało. I, i, i teraz tak, jeszcze właśnie chciałem dodać, e, szykuje się bardzo ciekawy materiał i postanowiłem go podzielić na dwa etapy. Chodzi o termoizolację, czyli Jeżeli chodzi o kolektor wydechowy, czy gorącą stronę turbiny, czy downpipe, to chodzi o te elementy najcieplejsze w, w silniku spalinowym. W jaki sposób można je izolować, po co to robić? Chociaż po co chyba już mówiłem, no ale nieważne, to powtórzę ewentualnie dla tych, którzy tego nie, nie oglądali. Więc jak, jak możemy podzielić na jakie, jakie zastosowanie, jakie elementy, jak powinno się stosować i gdzie. Bo nie jest tak, że jedno rozwiązanie jest tak bardzo dobre, że można je wszędzie stosować. Nie zawsze tak jest. Więc zrobimy podział elementów termo, termoizolacyjnych i gdzie jaki zastosować. Wykluczę pewne jakieś mity oczywiście. No i zrobimy tak, że wyjdzie z tego, że ten heat shield oczywiście do znacznej większości przypadków jest bardzo dobry. I zrobimy tak, że następny odcinek, znaczy ja zrobię tak, że następny odcinek poświęcę jak, jak się stosuje albo przy pomocy jakich urządzeń, jakich materiałów można taki heat shield wykonać samemu. I pokażę może takie skrót jakieś pięć minut czy, czy ileś, jak ja to po prostu robię. Czyli przy użyciu jakich maszyn, na jakich ustawieniach, parametrach, to myślę, że Wam powinno pomóc. Tym bardziej, że mam dwa urządzenia do tego. Pierwsze takie budżetowe, od którego zaczynałem, bo nie wiedziałem, czy mi się to w ogóle uda i tak dalej. Do teraz takiej profesjonalnej zgrzewalki punktowej. I sami zobaczycie, czy warto dopłacić, przepłacić, żeby coś takiego zrobić. Myślę, że jak ktoś to robi hobbystycznie, to pewnie nie. Natomiast jak ktoś chce się tym zająć profesjonalnie, a jest na to teraz wzięcie, to myślę, że warto byłoby przemyśleć i kupić jakiś bardziej profesjonalny sprzęt, żeby dwa razy nie wydawać. No i rodzaje tych blach są tak samo i... No ale to już dobra, nie chcę się rozgadywać w tym temacie, więc ym, za tydzień, myślę w piątek, wrzucamy, wrzucę filmik o termoizolacji, a na następny tydzień już o zastosowaniu, czyli jak to fajnie można zrobić i w łatwy sposób. Pozdrówka, trzymajcie się.